Nazywam się Melchior Szczepanik i jestem analitykiem w programie Unia Europejska w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych. Obostrzenia wprowadzone w państwach członkowskich Unii Europejskiej w związku z pandemią COVID-19 doprowadziły do spowolnienia działalności gospodarczej, ograniczenia działalności gospodarczej i pociągnęły za sobą recesję, spadek PKB w Unii Europejskiej i wzrost bezrobocia. Jeśli spojrzymy na średnią stopę bezrobocia w Unii Europejskiej, to sytuacja nie wygląda dramatycznie. W zeszłym roku znajdowała się ona na poziomie 7,1%, co oznacza wzrost o 0,4 punkta procentowego wobec roku 2019. Biorąc pod uwagę rozmiar obostrzeń, może się wydawać, że nie jest to wzrost znaczący. Było to jednak odwrócenie trendu. W Unii Europejskiej bezrobocie spadało systematycznie od roku 2014, a przede wszystkim należy podkreślić, że ten relatywnie niski wzrost bezrobocia był możliwy tylko dzięki szczodrym rządowym programom pomocowym. Rządy państw członkowskich przekazywały fundusze firmom na utrzymanie zatrudnienia w sytuacji, gdy firmy te były zmuszone ograniczyć lub wstrzymać działalność. Bez programów rządowych wzrost bezrobocia w Unii Europejskiej byłby znacznie wyższy. Najbardziej w związku ze spowodowanym pandemią kryzysem ucierpiały osoby, które już przed pandemią znajdowały się w trudnej sytuacji. Pracownicy nisko wynagradzani, często nie posiadający stałych umów o pracę, pracownicy sezonowi oraz ludzie młodzi. Taka sytuacja stwarza zagrożenie wzrostem nierówności dochodowych w Unii Europejskiej. Badania pokazują, że grupą szczególnie dotkniętą były też kobiety. W czerwcu bieżącego roku bezrobocie wśród kobiet było wyższe o 0,8 punkta procentowego niż bezrobocie wśród mężczyzn. Jednak szczególny niepokój budzi poziom bezrobocia wśród młodych, to jest wśród osób w wieku między 15 a 24 lata. Średnia unijna to 17%, ale w państwach Europy Południowej bezrobocie znajduje się na znacznie wyższym poziomie. W Hiszpanii w czerwcu tego roku znajdowało się ono na poziomie 37%, przekraczało 30% również w Grecji, a 20% w takich państwach jak Francja, Chorwacja, Portugalia czy Włochy. Oczywiście wysokie bezrobocie wśród młodych to nie jest problem tylko państw Europy Południowej. Stopa bezrobocia wśród młodych przekracza 20% także w Szwecji i w Finlandii.
Programy rządowe, chociaż udało im się spowolnić wzrost bezrobocia, nie były w stanie ograniczyć spadku dochodów, przynajmniej części pracowników, i dane statystyczne za rok 2020 pokazują, że w kilku państwach członkowskich, szczególnie w Europie Południowej, rośnie liczba osób zagrożonych ubóstwem. To właśnie dla państw Europy Południowej kryzys spowodowany pandemią jest największym wyzwaniem. Jest tak z kilku powodów. Już przed pandemią bezrobocie w tych państwach znajdowało się na względnie wysokim poziomie, znacznie wyższym niż w Europie Północnej. Państwa te zmagają się też z problemem wysokiego długu publicznego, co oznacza, że mają ograniczone możliwości dalszego zadłużania się i tworzenia takich szczodrych programów pomocowych wspierających gospodarkę. I wreszcie po trzecie, pandemia uderzyła szczególnie w sektor turystyczny, który na południu odgrywa znaczącą rolę w tworzeniu produktu krajowego brutto. W związku z tym państwa Europy Południowej były najbardziej zdeterminowane czy najsilniej podkreślały rozmiar problemów społecznych w Unii Europejskiej i wzywały też pozostałe państwa do zacieśnienia współpracy w tym zakresie. Unia Europejska w kwestiach społecznych i kwestiach zatrudnienia ma jednak ograniczone kompetencje. Większość kluczowych decyzji jest podejmowana na poziomie państw członkowskich, a zgodnie z Traktatem o funkcjonowaniu Unii Europejskiej zadaniem Komisji Europejskiej jest jedynie zachęcanie państw członkowskich do współpracy i ułatwianie im tej współpracy, koordynacji prowadzonych polityk. Unia Europejska ma jednak pewne osiągnięcia na tym polu. Takim punktem odniesienia dla inicjatyw, które pojawiły się ostatnio, jest Europejski Filar Praw Socjalnych. Za tą nazwą kryje się deklaracja przyjęta przez państwa członkowskie w 2017 roku w związku z rosnącymi problemami społecznymi, które były pokłosiem kryzysu finansowego, który miał miejsce na przełomie pierwszej i drugiej dekady obecnego wieku. W tym dokumencie państwa członkowskie formułowały pewne wytyczne, czy może była to taka deklaracja ich intencji, zamierzeń, celów dotyczących polityki społecznej. Cele te dotyczyły m.in. zapewnienia pracownikom godnych płac, zapewnienia im wsparcia na wypadek bezrobocia, rozszerzenia możliwości poprawy kwalifikacji, a także stworzenia większych możliwości udziału pracowników w zarządzaniu przedsiębiorstwami. W ramach filaru państwa poruszyły też takie kwestie jak jakość służby zdrowia czy budownictwo mieszkaniowe. Więc był to taki dokument bardzo szeroki, w którym państwa deklarowały zamiary poprawy warunków pracy i życia swoich obywateli. Ponieważ kryzys gospodarczy spowodowany pandemią w oczywisty sposób zagraża realizacji tych celów, Komisja Europejska uznała, że dobrze byłoby zmobilizować państwa członkowskie, czy zwrócić ich uwagę na znaczenie wyzwań związanych z polityką społeczną. I taką rolę odgrywa przygotowany przez Komisję plan działania na rzecz Europejskiego Filaru Praw Socjalnych. Komisja ogłosiła ten dokument w marcu bieżącego roku i z jednej strony chciała w nim poinformować państwa członkowskie o swoich zamiarach dotyczących nowych projektów legislacyjnych, ale rolą tego dokumentu było też zmobilizowanie państw członkowskich do większych wysiłków, do lepszej koordynacji działań w zakresie polityki społecznej, tym bardziej, że pojawiają się nowe wyzwania. Komisja sformułowała w tym dokumencie trzy konkretne cele, które chciałaby, żeby państwa osiągnęły do roku 2030. Chodziło o zwiększenie zatrudnienia, walkę z ubóstwem i zwiększenie liczby osób, które mają dostęp do szkoleń. Państwa członkowskie zaakceptowały ten dokument, a także zawarte w nim cele. Dokonały tego na szczycie Rady Europejskiej w Portugalii w maju tego roku. Należy jednak podkreślić, że jest to, podobnie jak Europejski Filar Praw Socjalnych, deklaracja polityczna, a nie akt prawny, który by miał znacznie bardziej, który w znacznie silniejszy sposób wiązałby państwa członkowskie. Plan działania Komisji Europejskiej był przez niektórych analityków i obserwatorów określany jako dokument względnie mało ambitny, ale był to dokument kompromisowy, który odzwierciedlał różnice zdań między z jednej strony państwami, które wzywały do znacznie silniejszej koordynacji działań w zakresie polityki społecznej na poziomie europejskim, a z drugiej państwami, które tego typu pomysły przyjmowały z pewnym sceptycyzmem. Do tej pierwszej grupy należały państwa Europy Południowej, które, jak wspomniałem, były mocno dotknięte przez kryzys gospodarczy.
Postulowały one przyjęcie przez państwa członkowskie zestawu wiążących celów, z których potem państwa byłyby rozliczane przez Komisję Europejską. Można powiedzieć, że celem państw Europy Południowej było tutaj stworzenie warunków sprzyjających dla przekazywania większych funduszy europejskich na rzecz kwestii społecznych z jednej strony, natomiast z drugiej państwom tym zależało także na tym, by otrzymać ze strony instytucji europejskiej akceptację prowadzenia szczodrej polityki społecznej z własnych budżetów. A więc chodziło o zmniejszenie presji na cięcia wydatków budżetowych, które to cięcia zdaniem rządów państw Europy Południowej miałyby negatywny charakter i utrudniły szybkie odbicie gospodarcze. Do przyjęcia ambitnych celów w zakresie polityki społecznej zachęcał państwa członkowskie również Parlament Europejski, a przede wszystkim ugrupowania lewicowe i centrolewicowe w Parlamencie Europejskim. Jedną z propozycji Parlamentu było stworzenie celu redukcji bezrobocia wśród młodych o połowę do roku 2030. Ten cel ostatecznie nie został przyjęty przez Komisję Europejską, nie znalazł się w planie działania przygotowanym przez Komisję. Drugi obóz stworzyły państwa Europy Północnej, które z jednej strony dość pozytywnie wypowiadały się o takich ogólnych postulatach walki z bezrobociem i ubóstwem, podkreślały jednak, że inicjatywy unijne w tym zakresie powinny być zgodne z zasadą subsydiarności i respektować różnice między państwami członkowskimi w zakresie warunków ekonomicznych czy pewnych tradycji prowadzenia polityki społecznej. Tego typu deklaracje można odczytywać jako wyrażenie sceptycyzmu wobec przyjmowania daleko idących wspólnych celów na poziomie europejskim. Państwa Europy Północnej obawiały się, że przyjmowanie takich celów może wiązać się z przeznaczaniem na ich rzecz wyższych środków budżetowych, a to z kolei doprowadziłoby do zwiększenia przepływów finansowych z północy na południe, bo to państwa Europy Północnej są płatnikami netto do budżetu Unii Europejskiej. I wreszcie państwa Europy Środkowo-Wschodniej łączyły ogólne poparcie dla postulatów większej koordynacji w zakresie polityki społecznej z pewną rezerwą, z pewną ostrożnością. Z jednej strony Większa koordynacja w zakresie polityki społecznej wpisuje się w hasła głoszone przez państwa Europy Środkowo-Wschodniej dotyczące redukowania nierówności w Unii Europejskiej, przede wszystkim między Wschodem a Zachodem, a także działania na rzecz zwiększania spójności w Unii Europejskiej. Państwa Europy Środkowo-Wschodniej obawiają się jednak, że zbyt sztywne cele w zakresie polityki społecznej mogą być znaczącym obciążeniem dla ich budżetów i stanowić pewne zagrożenie w tym kontekście. Jeśli spojrzymy na płace minimalne, to są one znacznie niższe w części krajów Europy Środkowo-Wschodniej i gdyby z ustaleń podejmowanych na poziomie unijnym wynikła konieczność podwyższenia płacy minimalnej, no to dla budżetów państw Europy Środkowo-Wschodniej byłoby to dość znaczące obciążenie. Z Europy Środkowo-Wschodniej płynęły więc raczej zachęty do wykorzystywania miękkich instrumentów, raczej formułowania rekomendacji, jakichś sugestii dotyczących koordynacji działań, niż bardzo konkretnych zobowiązań. Kryzys gospodarczy w oczywisty sposób zagraża realizacji ambitnych celów sformułowanych przez państwa członkowskie w Europejskim Filarze Praw Socjalnych. Kryzys dotyka poszczególne branże i sektory w nierównym stopniu i przez to stwarza zagrożenie nie tylko wzrostem bezrobocia czy wzrostem ubóstwa, ale także wzrostem nierówności. Mam tu na myśli z jednej strony nierówności wewnątrz państw członkowskich, bo to obywatele znajdujący się w najtrudniejszej sytuacji zostali mocno dotknięci, najmocniej dotknięci przez kryzys gospodarczy. Z drugiej strony chodzi o nierówności między państwami członkowskimi. To, tak jak wspominałem, ta Europa Południowa, która już przed pandemią znajdowała się w trudnej sytuacji gospodarczej w związku z wysokim bezrobociem i wysokim długiem publicznym, to Europa Południowa została najmocniej dotknięta przez kryzys covidowy. Bez wątpienia ten kryzys sprawił, że kwestie związane z polityką społeczną zyskały na znaczeniu, są silniej dyskutowane w Unii Europejskiej. Więcej się mówi o konieczności współdziałania w celu walki z problemami społecznymi. Nie uzyskały one jednak statusu porównywalnego z celami dotyczącymi polityki klimatycznej czy cyfryzacji.
Kryzys był testem solidarności, czy wciąż pozostaje testem solidarności państw członkowskich Unii Europejskiej. Jeśli spojrzymy na mnogość instrumentów stworzonych na poziomie europejskim w celu wsparcia państw członkowskich w walce z kryzysem, z Funduszem Odbudowy na czele, to musimy dojść do wniosku, że jednak większości państw zależy na tym, by Unia przetrwała ten kryzys i zdają sobie sprawę, że przetrwanie Unii jest w interesie wszystkich. Natomiast właściwy poziom solidarności, metody czy stopień wsparcia silniejszych przez słabszych pozostaje obiektem debaty, czasem obiektem sporu. Widać dość wyraźnie, że państwa znajdujące się w lepszej sytuacji, w lepszej kondycji gospodarczej, starają się ograniczyć to wsparcie dla słabszych do niezbędnego minimum. Chociaż panuje dość powszechny konsensus, że receptą na większość wyzwań i problemów jest silniejsza współpraca między państwami członkowskimi, to nie oznacza to przyzwolenia na bardziej zaawansowaną integrację w rozumieniu wzmacniania instytucji wspólnotowych czy przenoszenia pewnych kompetencji na poziom wspólnotowy, podejmowania większej liczby decyzji na poziomie wspólnotowym. Państwa preferują raczej, czy znaczna część państw preferuje raczej współpracę ad hoc, tworzenie pewnych instrumentów antykryzysowych, które później miałyby być wycofane, po czym miałby nastąpić powrót do status quo. Znaczna część państw jest dość sceptyczna wobec podejmowania jakichś daleko idących wspólnych zobowiązań, z których byłyby później rozliczane przez Komisję Europejską, jeśli nie idzie za tym wsparcie finansowe czy jakieś oczywiste korzyści, jeśli nie idą za tym oczywiste korzyści materialne.